A teraz przed nami Klaps. Z czym ci się kojarzy?
Tak. Klaps mi się kojarzy z karą, ale my tego klapsa będziemy dzisiaj, ten klaps będzie dzisiaj padał i nikt nie będzie płakał, tylko wszyscy będą cieszyć się, bo klaps filmowy, o którym będziemy mówić, jest zwiastunem wspaniałej przygody artystycznej.
Ogólnopolski Konkurs Filmów Amatorskich KLAPS właśnie w Bydgoszczy przed nami, no i właściwie w trakcie.
Właściwie w trakcie.
No i na naszych kanapach witamy, najpierw przywitamy panią Agnieszkę Grochocką, opiekuna samorządu uczniowskiego z zespołu szkół numer sześć w Bydgoszczy, jednocześnie organizatorkę tego festiwalu. Również Alicja Partyka, Michał Dondajewski, Błażej Kaczmarczyk i Jarosław Kubisztal, operator Telewizji Polskiej T V P trzy Bydgoszcz, jednocześnie operator filmowy.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, Jarku.
Cześć, witam serdecznie.
Taka wspaniała.
Malwino, musimy zacząć chyba jednak od wytłumaczenia widzom, czym tak naprawdę jest ten festiwal i że ma już sporą historię, bo po raz ósmy, tak?
Ma sporą historię, tak, to ósma edycja, ale o tym opowiedzą nasi goście. Błażeju, to jest ósmy rok, kiedy uczniowie z własnej inicjatywy organizują takie duże ogólnopolskie przedsięwzięcie. Jak to się zaczęło?
Tak sobie zawsze żartujemy, że osiem lat temu prawdopodobnie z powodu nadmiaru wolnego czasu ówczesny przewodniczący samorządu zdecydował się taki konkurs stworzyć, oczywiście razem z opiekunami samorządu i innymi samorządowcami. Tak mówimy oczywiście żartobliwie z powodu nadmiaru wolnego czasu, bo ciężko jest mimo wszystko znaleźć wolny czas na zorganizowanie tego konkursu. A mimo to jednak od ośmiu lat ten konkurs w Bydgoszczy istnieje, jest organizowany przez nasz samorząd.
I z roku na rok przekazujecie sobie pałeczkę i następna ekipa przygotowuje taki festiwal. To chyba duże przedsięwzięcie wymagające pracy wielu osób, prawda?
Tak, przygotowujemy to cały rok, już, już od września szukamy sponsorów, potem szukamy ludzi, którzy będą zajmowali się jury w naszym konkursie, także osoby prowadzące warsztaty oraz całe mnóstwo innych rzeczy, które trzeba przygotować. Jest to naprawdę duże przedsięwzięcie.
Szkoła rządzi się swoimi prawami i trwa tylko trzy lata, jak liceum ogólnokształcące.
Czy mamy gimnazjum i liceum, więc niektórzy są tutaj sześć lat.
Więc niektórzy sześć lat, ale przy praca przy tym festiwalu jest właśnie rotacyjna.
Mhm.
To pomaga, yy, utrudnia, chce się być lepszym niż, niż koledzy rok temu, jak konkurencja można powiedzieć.
Poniekąd chce się być lepszym, jednak to jest trudne do osiągnięcia, jako że te osoby, które organizują, to zawsze zdobywają doświadczenie. To jest, uważam, bardzo cenne doświadczenie.
Jednak nikt nie jest w stanie tego przekazać następnym pokoleniom. Po prostu to, mimo że tak dużo tej wiedzy dostaną, oni to wszystko dla siebie mają, ale też trudno im powiedzieć po prostu przyszłym samorządowcom, co tak dokładnie na to trzeba uważać, co trzeba zrobić wcześniej, co może się przyda nowego. Jest dużo naprawdę jeszcze do dopracowania, możemy ten konkurs naprawdę jeszcze mocno rozwinąć. To jeszcze póki co dość mało rozgłoszony konkurs, jednak jest jeszcze dużo do robienia, ale to jeszcze wymaga wielu lat i doświadczenia przekazywanego.
Pani Agnieszko, czym popisują się uczniowie na Klapsie?
Nasi uczniowie, czy ci, co zgłaszają filmy?
Ci, co zgłaszają
Ci, co zgłaszają filmy. No, filmy zgłaszają ludzie tak naprawdę z całej Polski.
filmy.
Mamy zgłoszenia od, nie wiem, Katowic, poprzez właśnie Gdańsk, Gdynię, Puławy, Szczecinek, nie wiem, czy jeszcze o kimś zapomniałem, Warszawa.
Warszawa.
No naprawdę mamy,
I to są filmy typowo amatorskie. Nie ma tu ingerencji profesjonalistów.
no to jest pojęcie bardzo pojemne, tak? Czym jest amatorszczyzna właśnie w tych filmach. My mamy czasami problemy, bo niektóre są bardziej amatorskie, niektóre no już bardziej zaawansowane, ale wciąż są to ludzie, którzy zaczynają i którzy szukają w naszym konkursie możliwości pokazania się, żeby po prostu być dostrzeżonym, tak, w świecie filmu. I my taką możliwość im dajemy.
Są to też przede wszystkim ludzie z pasją, którzy swój wolny czas oprócz szkoły poświęcają właśnie tworzeniu filmu.
Tak.
Dla nich dziś przygotowane są warsztaty. Jedne z nich...
Jednym z, jeden z, jeden z nich będzie, będziesz prowadził ty, Jarku. Co przekazać młodym ludziom, którzy chcą zacząć swoją przygodę z pracą z kamerą?
Może najpierw wam coś przekażę, póki mhm. pamiętam. Mimo że jest bardzo wygodna kanapa, to się bardzo źle w tym miejscu czuję, wolałbym stać tam. Dlatego zawsze, <laughs> zawsze zastanawiałem się nad tym, co was kręci w pracy przed, po tej stronie obiektywu. No naprawdę do tej pory nie wiem.
A ja chciałam potem zapytać, czy nie poczułeś się lepiej z tej strony?
No właśnie, no jakoś nie wiem, jest to moje miejsce. Koledzy też, żeby tak dużo nie mówił o tym, że mają dużo czasu, bo im przykręcam tę śrubę w tym ogólniaku, ale, ale co chciałbym przekazać? No przede wszystkim, jak obejrzałem wczoraj kilka filmów, to tak naprawdę zauważyłem, że, że są takie filmy, o których możemy sobie po prostu nawet wymienić tylko doświadczeniami, a nie przekazać. Ale są też takie, które no, łamią na przykład podstawowe zasady, jeżeli chodzi o język filmowy. I teraz kwestia, czy ktoś wie, że łamie te zasady, bo żeby łamać zasady, trzeba je najpierw poznać, czy zrobił to zupełnie przypadkowo, bo chciał inaczej. Są filmy dobre i teraz, jeżeli chodzi o techniczną stronę. I teraz znowu pozostaje to, czy on to zrobił intuicyjnie, czy naprawdę ma już taki warsztat. To, co wspomniała Pani, no, trudno określić, gdzie jest film amatorski, gdzie, gdzie nie. No, jeżeli ktoś dobrze fotografował, robił wcześniej zdjęcia, zabrał się za, za robienie filmu, ja patrzę od tej strony wizualnej, no to robi to już bardzo dobrze. Dla mnie to już nie jest amator, to jest ktoś, kto mógłby gdzieś dostać normalną pracę w tej, w tej dziedzinie i by się, i by się, by się wykazał. Przygotowałem sobie takie trzy punkty na te warsztaty. Jeden z nich to jest Może to szumnie zabrzmi, ale ruch wewnątrz kadru połączony z ruchem kamery, jak się ma przekłada jedno na drugie. To wcale wbrew pozorom nie jest takie proste. Nawet wielu tak zwanych zawodowych operatorów teraz zastanawia się, o czym w tej chwili rozmawiamy. A, a, ta, i tak samo nie od razu Kraków zbudowano, jeżeli chodzi o te filmy. Tam zauważyłem właśnie ten, ten, ten problem. No i mi się udało w swoim życiu popełnić ileś tam dni pracy przy różnych serialach, przy jednym tasiemcu, więc wiem, że presja czasu, presja pieniędzy polega na tym, że ostatni błąd, jaki może być, to błąd człowieka za kamerą, bo, bo, bo to, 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 to są pieniądze, prawda? Później będziemy rozmawiać o świetle na planie, świetle rysującym, wypełniającym, kontrującym, świetle efektowym i jak to wszystko zrobić jedną żarówką, bo, bo wiemy jednym punktem wszystkie te, te, te światełka, bo, bo wiemy, że to są filmy niskobudżetowe.
Proszę.
Postaramy się oświetlić nawet plan jedną świecą.
Czyli nie trzeba tak naprawdę mnóstwa pieniędzy. Jarku, powiedz mi też, czy trzeba mieć wyjątkowy sprzęt, bo otacza nas coraz więcej nowinek technicznych, wchodzą nowe rozdzielczości, nowe kamery, telefony mają, mają wyjątkowe rozdzielczości.
Telefony mają gigantyczne możliwości.
I właśnie
Czy, czy trzeba mieć sprzęt naprawdę z najwyższej półki, czy, czy nie?
Właśnie bardziej wiedzę, tak?
Czy wystarczy?
sami wiecie, że czasami u nas na korytarzach mówimy, że kupa sprzętu zero talentu i to się też tak naprawdę sprawdza, bo jeżeli ktoś chce pokazać, że ma jakąś tam jazdę, którą dostał, nie wiem, na osiemnaste urodziny, czy na, na, na piętnaste, czy, czy wujek przyjechał i wykorzystuje tą jazdę tylko dlatego, że pokazać, że ją ma, ona nic nie opowiada, nic nie wnosi do, do tego filmu, to uważam, że ona nawet szkodzi, prawda? E, sprzęt na pewno pomaga, tylko teraz kwestia umiejętnego go wykorzystania, bo po co? Zawsze zadajesz sobie pytanie, po co? No masz najszybszy komputer, po co, jak ty na przykład wysyłasz z niego tylko maile? I tak samo jest z, z, ze sprzętem. O tym chcielibyśmy właśnie porozmawiać w tej pierwszej części, zanim przejdziemy do drugiej. Tam będziemy rozmawiać o, o właśnie cały czas, jak uruchomić kamerę i po co ją uruchamiać. Czy, czy ten ruch wewnątrz kadru wy, wy, wymaga uruchomienia tej kamery? Kiedy, powiedzmy, ona śledzi za, za gestem, za, za ruchem tego, co jest w środku, a z, kiedy go wyprzedza, żeby kamera nie była mądrzejsza od widza, to jest ważne. I w trzecim punkcie e, chcielibyśmy porozmawiać przynajmniej o elementach e, filmowania w stereoskopie. Ja się będę opierał przy nazwie stereoskopia, a nie trzy D.
Co to jest? A trzy D.
trzy D, a właśnie, a widzisz.
Tak jak przy nazwie operator, a nie kamerzysta. Tutaj zaapelujemy.
O właśnie, są, są różne, są różne, są różne w tym, w tym momencie właśnie sytuacje operator kamerzysta, tak samo przy stereoskopii, gdzie tak naprawdę, żeby zająć się dobrze stereoskopią, trzeba zapomnieć wszystko, co się nauczyło w filmowaniu płaskim, czyli te, już opanujemy te dwa punkty, odcinamy się i zapominamy, co jest w płaskim, bo na tym polega filmowanie w trzy D, że tam się zupełnie inaczej świeci, inaczej kadruje, inaczej, inaczej ustawia kamerę, inaczej się montuje i tak dalej.
Tak, apelujemy, proszę Państwa. Pytanie...
Nasi goście już częściowo warsztaty odbyli.
Tak, pytanie, czy jeszcze warto przyjść do, do Jarka na te warsztaty, Błażeju?
Ja nie wiem, czy ja dzisiaj, prawdę mówiąc, znajdę czas, bo jeszcze jest dużo do zrobienia. Mamy dzisiaj o, o godzinie osiemnastej galę, na którą wszystkich Państwa bardzo serdecznie zapraszamy. Gala w, w kinie Orzeł Miejskiego Centrum Kultury w Bydgoszczy o godzinie osiemnastej. Więc no na pewno byłoby to bardzo wartościowe. Postaram się gdzieś tam chociaż na chwilę y, pojawić na tych warsztatach, ale y, ciężko będzie znaleźć dzisiaj czas.
Na tej gali.
Bo my mamy naprawdę dużo pracy.
Ma, jako organizatorzy ja się zastanawiałam, czy popełniliście sami jakiś film w życiu, jako organizatorzy festiwalu filmowego.
Na tej, na tej gali.
Przygotowaliśmy taki króciutki spot reklamowy, ale do tego się ograniczyliśmy. Mimo wszystko zajęliśmy się tą stroną organizacyjną tylko.
Ale organizacja produkcji filmowej jest bardzo ważną dziedziną w, w tej, tej.
Co wiemy również z pracy w telewizji.
Oczy- oczywiście.
Chciałbym jeszcze jedną rzecz zaznaczyć, że w tym roku trafiło na mnie, że zaprosiłem pani Agnieszkę do prowadzenia warsztatów, ale rok temu prowadził to nasz kolega, nasza perła wśród montażu Artur Owczarczak, także tutaj, tutaj no jakoś cały czas widzę, że poszukują w naszej firmie kogoś do pomocy.
Z czego się bardzo cieszymy.
Z czego się bardzo cieszymy. Pani Agnieszko, dzisiaj na tej gali wszystko już będzie jasne?
No tak, my już wiemy, ale nie powiemy.
A dlaczego?
<laughs> No nie powiemy.
Zdradźmy naszym widzom!
Bo przypomnijmy widzom, to będzie, y, będą filmy w kategorii i nagrody w kategorii y,
Animacja, teledysk, dokument i film fabularny.
i Grand Prix, które przyzna publiczność.
Tak jest.
Jednemu z dowolnej kategorii filmu.
Tak jest, dokładnie tak to wygląda.
Kiedy było głosowanie?
Głosowanie było wczoraj podczas przeglądu filmów. Od dziesiątej do piętnastej odbył się przegląd wszystkich filmów zakwalifikowanych do finału i publiczność mogła oddać głos na jeden z wybranych filmów.
I ten film dziś będzie można również zwycięski zobaczyć?
Dziś będzie można usłyszeć, kto to wygrał.
Aha.
Jurorzy nie wzięli się, jurorzy tego festiwalu nie wzięli się też znikąd. Jak udało wam się namówić do współpracy takie nazwiska?
Oj, to jest też długa, długa historia, bo skróconą wersję, dobrze, skróconą wersję.
A prosimy o skróconą wersję, bo, bo czas niestety nas, na, nas goni.
No, z częścią jurorów już pracowaliśmy w poprzednich edycjach i po prostu wykorzystaliśmy te kontakty. Pan Konrad Aksinowicz był już w poprzednich edycjach naszego konkursu, a w tym roku, jako że ma premierę swojego filmu w Spirali, właśnie tutaj w regionie, doskonale się złożyło, że mógł też przyjechać i być jurorem na naszym konkursie na przykład. Taka była historia, jeśli chodzi o tego jurora. Będzie też pan Arkadiusz Chapka, który jest kierownikiem Kina Orzeł Miejskiego Centrum Kultury, które zresztą bardzo nas wspiera przy realizacji tego konkursu. I będzie pan Krzysztof Nowicki, też tutaj bydgoski dokumentalista znany w, tutaj w rejonie. Także tak wygląda jury w tym roku.
Słowem, jeszcze raz zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie.
Oczywiście, że tak, trzeba wspierać młodych twórców. Czegoś się też z tych filmów na pewno nauczyć, bo niejednokrotnie są to bardzo poruszające historie z morałem. Poza tym artystyczna wycieczka w piątek wieczorem jeszcze nikomu nie zaszkodziła.